Naszym gościem jest dziś Tomasz Matynia, politolog, analityk, badacz, w przeszłości wieloletni szef komunikacji rządu. Czuję, że to może być gorąca rozmowa.
Dzień dobry, bardzo dziękuję za zaproszenie.
Bardzo nam miło, że jesteś z nami dzisiaj. Ty zaczynasz, czy ja zaczynam?
No, może tym razem ja. Tomasz, czy politycy potrzebują P R-u?
No, generalnie cała polityka jest trochę relacjami z otoczeniem. E, cała polityka jest dzisiaj w dwudziestym pierwszym wieku P R-em i no, wszystko, co się robi w sprawach społecznych, tak jak i w komercyjnej działalności, musi mieć jakieś oparcie w narzędziach, z których P R korzysta. No, no chyba najważniejsze jest jednak to, żeby na końcu nie okazało się, że to jest pusty P R, żeby za tym P R-em były konkretne rzeczy i wartości. Więc pod tym kątem na pewno mm, potrzebują kogoś, kto pozwoli ich dobre pomysły przedstawić społeczeństwu jako korzystne dla tego społeczeństwa.